Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który tak naprawdę nie jest Wam za bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o egzamin na prawo jazdy, no ale później każdy z Was przecież zacznie jeździć już po drogach, no i będzie również potrzebował umieć sobie radzić na drogach ekspresowych i autostradach, tak, przy wjeździe na taką drogę, gdzie oczywiście wymagane jest dynamiczne rozpędzanie się, bo inaczej będzie ciężko zmienić pas. Także zajmiemy się dzisiaj tym tematem, no jak powinniśmy się zachowywać właśnie na takich drogach, jak wjeżdżać na nie, tak żeby nie sprawiało to nam większego problemu. Na kursie nauki jazdy niestety na ogół uczą Was tylko podstaw, a nie zachowań w jakichś takich już sytuacjach, no bardziej życiowych niestety, tak. Dlatego no, bardzo ważne jest to, żebyście wjeżdżając na drogę ekspresową lub na autostradę, robili to z jakąś określoną większą prędkością, tak? Nie jest to zwykła zmiana pasa ruchu, jak normalnie w ruchu drogowym, kiedy obok nas jadą wszyscy podobną prędkością. Tylko weźcie pod uwagę, że kiedy wjeżdżamy na drogę ekspresową lub na autostradę, no mamy oczywiście jakiś pas włączenia, który służy do rozpędzenia się, no ale on się nie będzie ciągnął w nieskończoność. No, tak, on ma jakiś określony tam określoną długość, prawda? Dlatego powinniśmy dynamicznie na pewno nabierać prędkości niż na takich zwykłych jakichś pasach włączenia gdzieś tam na obszarze zabudowanym, prawda? Weźcie pod uwagę, że na drodze ekspresowej pojazdy na ogół jadą z prędkością no, około 100 na godzinę, tak? 120 można na dwujezdniowej, natomiast na autostradach to w ogóle można 140, wiadomo, że jest dużo osób, które w ogóle jadą o wiele szybciej. Dlatego no, próbując zmienić pas z prędkością 50 km na godzinę na liczniku, no może się skończyć to tak, że będziecie po prostu czekać, czekać, nikt was nie wpuści, bo wszyscy jadą dużo szybciej i nigdy tego pasa nie zmienicie. Dlatego kilka takich podstawowych rzeczy. Przede wszystkim, kiedy wjeżdżacie na drogę ekspresową lub na autostradę, powinniście przede wszystkim przeciągać trochę biegi w sensie do wyższych obrotów silnika, tak? Rozpędzać się dynamiczniej. Czyli na przykład na trzecim biegu nie do 50 i czwóreczka jak na egzaminie, tylko ciągniemy nawet do 70, jeżeli potrzebujemy, czwóreczka i przyspieszamy dalej, prawda? Im mniejsza różnica prędkości między nami a pojazdami, które jadą już na pasie tej drogi ekspresowej, tym po prostu łatwiej wjechać przed niego. Też tym oni łatwiej będą chcieli was wpuścić, czyli odpuści ktoś tam gaz, trochę zwolni i was wpuści, prawda? Natomiast jeżeli będziecie jechali 30 na godzinę powolutku, tak, tym pasem włączenia zerkali w lusterko, tak, no to nigdy z tego pasa ruchu nie zmienicie, chyba że będzie zupełnie pusto. No ale przecież no, to są drogi, na których na ogół jest dużo samochodów, więc powinniśmy jechać no, z taką prędkością no, podobną do nich, dynamicznie się rozpędzać, tak? Nie patrzeć na to, że teraz jakaś ekojazda, przy 50 wrzucimy sobie czwóreczkę, ciągniemy na trzecim, zdecydowanie rozpędzamy się dynamicznie i Tak żeby było po prostu łatwo zmienić ten pas. Pamiętajcie także, że na ekspresowej i na autostradzie zabrania się cofania, zawracania, zatrzymywania i postoju, a jeżeli chodzi o holowanie, to na ekspresowej możemy się normalnie holować prywatnym samochodem, natomiast na autostradzie, jeżeli zepsuje nam się samochód, musimy wzywać pomoc drogową, niestety. Jeszcze może kilka rzeczy, takich jak na przykład korytarz życia. No jeżeli dojdzie do jakiegoś wypadku na autostradzie ekspresowej, to nie zapomnijcie o tym, że powinniście też go tworzyć, tak? Korytarz życia, czyli samochody z lewego pasa zjeżdżają maksymalnie do lewej, a z każdego innego pasa maksymalnie do prawej, tak? Żeby tworzyć ten korytarz życia między samochodami po lewej, a każdymi kolejnymi następnymi, którzy byli po drugiej stronie. No i też jazda na suwak. Wiadomo, że jeżeli jakiś pas jest zablokowany, no to też wszyscy powoli jadą, tak? Jakiś remont czy wypadek był, tak? Zblokowany pas, no to wtedy też oczywiście zwalniamy i wpuszczamy po jednym pojeździe. Jeżeli akurat byłyby dwa zewnętrzne pasy zblokowane, a my jedziemy środkiem, no to wpuszczamy dwa pojazdy wtedy. Najpierw z lewej, przepraszam, najpierw z prawej, potem z lewej, jak ruch prawostronny. Pamiętajcie, że jadąc taką drogą ekspresową lub autostradą, powinniśmy zachowywać o wiele większe odległości od samochodów przed nami. No wiadomo, że mamy dłuższą drogę hamowania, jedziemy większą prędkością. Także no, reakcja musi być no, odpowiednia, musimy szybciej reagować na wszystko, co jest przed nami, musimy mieć więcej odstępu od samochodu, żebyśmy mieli gdzie wyhamować, prawda? No i oczywiście zawęża nam się trochę pole widzenia, nie możemy się skupiać za bardzo na otoczeniu, więc skupiamy się przede wszystkim na pojazdach przed nami, w lusterkach, co jest za nami. No, tak żebyśmy natychmiast reagowali, im większa prędkość, to po prostu musimy szybciej reagować, żeby móc wyhamować przed kimś, kto by potencjalnie bardzo mocno hamował, tak? Oprócz tego, jeżeli chodzi na przykład o zmianę pasa na takiej drodze ekspresowej, weźcie pod uwagę, że tutaj może się zdarzyć ktoś, kto jedzie bardzo szybko, nie wiem, 160, 140. Okej, można powiedzieć, nie może tyle jechać na ekspresówce, jest to za duża prędkość, no ale przecież ludzie tak jeżdżą. Więc jeżeli chcesz na przykład zmienić pas jadąc już drogą ekspresową, tak jak teraz na przykład jadę, no to nie wystarczy tylko spojrzeć sobie raz w lusterko, o, on jest daleko, wjeżdżam. Weźcie pod uwagę, że naprawdę trzeba ocenić dobrze prędkość innych pojazdów. No bo nie możemy sobie wyjechać przed kogoś, bo on jest dosyć daleko, a jak on jedzie dwa razy szybciej od nas, no to on będzie za nami po 2-3 sekundach mimo wszystko, prawda? I będzie musiał ostro hamować. Także bierzcie to pod uwagę tak, że samochody poruszają się z dużo większymi prędkościami, są dużo większe różnice prędkości między pojazdami na takich drogach, dlatego naprawdę musimy dobrze oceniać prędkość. Chcąc zmienić pas na drodze ekspresowej, nie patrzmy tylko raz w lusterko, tylko obserwujmy dużo wcześniej już i często w lusterku wewnętrznym, co się dzieje za nami, bo w nim widzimy bardziej przestrzennie i w nim na pewno lepiej ocenimy prędkość pojazdu za nami. Wiadomo, potem jeszcze lusterko boczne, martwe pole i zmieniamy pas, tak? Natomiast no, musimy brać pod uwagę, że tutaj się szybciej wszystko dzieje No i musimy naprawdę reagować na to wszystko z wyprzedzeniem, także oczy do przodu, daleko przed siebie, żeby widzieć samochody, czy hamują, czy nie hamują. No, tak, żeby nie doszło do jakiegoś wypadku. Na takich drogach jest o wiele łatwiej o wypadek bardzo ostry. Drogi ekspresowe i autostrady są to drogi oczywiście o podwyższonych prędkościach, czyli jak sama nazwa mówi, no służą do tego, żeby szybciej się przemieszczać, więc jeżeli ktoś ma zamiar jechać 90-80 na godzinę, to dobrze by było, żeby nie jechał lewym pasem, bo blokuje ruch wtedy innym, prawda? Ruch prawostronny zawsze mówi o tym, że mamy trzymać się prawej krawędzi jezdni, prawego pasa, jeżeli nikogo nie wyprzedzamy. Więc wiadomo, no, musimy też umieć tutaj odnaleźć ten złoty środek. Wolniejsze samochody jadą prawym pasem, lewym jadą ci, co jadą szybciej, prawda? A kiedy już wyprzedzimy oczywiście kogoś, to wracamy do prawej krawędzi jezdni, no chyba że wyprzedzamy następnych. Ale bierzcie to pod uwagę, patrzcie dużo w lusterkach, jeżeli widzicie do was zbliżając się z tyłu szybko samochód, no to zjedźcie mu na prawy pas, a nie blokujcie mu ten lewy, tak, tylko żeby po prostu on mógł sobie jechać szybciej, bo do tego służy ta droga, prawda? A jak mówię, jeżeli ktoś chce jechać wolno, no to prawym pasem. Autostrady są to oczywiście drogi, na których nie ma skrzyżowań, tak? Są tylko wjazdy i zjazdy. Natomiast drogi ekspresowe czasami mają, sporadycznie mają skrzyżowania, mogą być jedno- i dwujezdniowe nawet. Także no, są to drogi różne, można powiedzieć, tak? Natomiast jeżeli chodzi o ekspresowe, to też tych skrzyżowań za dużo tam nie ma, sporadycznie raczej występują. Raczej też tak jak w tym przypadku, zobaczmy, mamy po prostu zjazdy i wjazdy, tak? Zjeżdżamy właśnie teraz z drogi ekspresowej. Także, jak mówię, skrzyżowania są tylko pasy wyłączenia, pasy włączenia, tak? Nie ma ruchu poprzecznego w ogóle. Na drogach ekspresowych zdarzają się skrzyżowania, ale sporadycznie. Raczej też są one tak skonstruowane, przede wszystkim te dwujezdniowe drogi ekspresowe, no, że mamy po prostu pasy wyłączenia, włączenia, które czasem są krótsze, czasem dłuższe, także jak wam wcześniej mówiłem, pas włączenia nabieramy dynamicznie prędkości, tak, żeby było łatwo zmienić pas, a nie jedziemy 40 na godzinę, bo wtedy z tyłu wszyscy za wami będą się wkurzali, tak, że oni nie mogą przez was zmienić pasa, bo nie jesteśmy w stanie się rozpędzić do prędkości takiej, żeby móc pomiędzy inne pojazdy wjechać. Także o tym pamiętajcie. Pamiętajcie też, że jeżeli jedziemy jakąś drogą ekspresową, mamy jakieś tam pasy włączenia, no to też nie utrudniajcie innym zmiany tego pasa, tak? Myślcie o innych, spójrzmy przed nami, jadą samochody, tak? No to albo zmieńmy pas, zróbmy im miejsce, żeby mogli zjechać, albo zwolnijmy do ich prędkości, dajmy im wjechać przed nas, ewentualnie przyspieszmy mocno i bądźmy szybko przed nimi, tak? Po prostu nie kuśmy losu, tak? Ktoś tam może też nie zauważyć was, będziecie w martwym polu i wjedzie w was jeszcze zmieniając pas. Więc też jakby ułatwiajmy sobie nawzajem. Tak samo jak wy byście chcieli, żeby was wpuścili, tak samo wy myślcie o innych, tak? Ktoś będzie chciał zmienić pas, zróbcie mu miejsce. Zwolnijcie, tak, dajcie mu wjechać, zmieńcie pas wy na lewy, zostawcie mu miejsce, albo dajcie w gaz szybko, bądźcie szybko przed nim, żeby on mógł wjechać za was, tak? Tak byłoby najlepiej.
Może jeszcze o opłatach za drogi. No u nas w Polsce tak naprawdę drogi ekspresowe dla osób prywatnych, tak, które jeżdżą zwykłymi osobówkami, nie są płatne. Natomiast już autostrady część tak, część nie. No mamy dwa systemy tak naprawdę. Albo mamy pobór opłat w taki sposób, że pobieramy bilecik i płacimy przy wyjeździe, tak, albo płacimy już na wjeździe, tak, żeby przejść jakiś odcinek drogi. No albo elektronicznie, jest to już w niektórych miejscach, tak, możemy sobie założyć aplikację na telefonie, zainstalować, podłączyć swoją kartę kredytową, pod nią numer rejestracyjny samochodu wpisać, no i wtedy po prostu dojeżdżamy powoli do takiej bramki, która przepuszcza samochody właśnie z tą aplikacją, tak, gdzie ona sczytuje naszą rejestrację i otwiera się bramka, jedziemy, pobieramy po prostu pieniądze z karty kredytowej. Ułatwienie, oby więcej tego było, oby jak najszybciej wszędzie coś takiego wprowadzili, bo tak naprawdę no, zmniejsza to korki, tak? Wiadomo, w wakacje co się dzieje na autostradach, przy bramkach, także jest to jakiś tam sposób. To może jeszcze krótkie info, kto w ogóle może wjeżdżać na drogę ekspresową i na autostradę. Jeżeli chodzi o drogę ekspresową, to mogą na nią wjeżdżać wszystkie pojazdy samochodowe. Natomiast na autostradę również pojazdy samochodowe, ale z dodatkowym kryterium. Takie, które są w stanie na płaskim terenie rozwinąć prędkość co najmniej 40 km na godzinę. Pojazdy samochodowe, czyli są to pojazdy wyposażone w silnik z wyjątkiem motoroweru i szynowego, których konstrukcja umożliwia rozwinięcie prędkości co najmniej 25 km na godzinę. Tak? To jest jakby definicja, z wyłączeniem ciągników rolniczych. Także motocykl na przykład też jest pojazdem samochodowym. Czyli prędzej czy później każdy z Was tak będzie musiał jechać drogą ekspresową lub autostradą. Także pamiętajcie, nie blokujcie lewego pasa, jedźcie wolniej, jedźcie prawym. Patrzcie, co robią inni z tyłu, tak? Jeżeli widzicie kogoś szybko jadącego, a wy akurat jesteście na lewym pasie, to zmieniajcie na prawy, zostawcie mu miejsce, tak? Nie blokujcie ruchu na tym lewym pasie, jest to droga szybkiego ruchu. Nie podejmujcie decyzji o zmianie pasa po jednym spojrzeniu w lusterko, tylko upewnijcie się, jaką prędkością jadą te samochody, zanim będziecie chcieli przed nie wjechać. Nigdy nie zwalniajcie przy zmianie pasa, tylko przyspieszając to róbcie, tak? Trzeba dynamiki przy wyprzedzaniu kogoś też, tak? Bo inni jadą szybko. No, wybiegajcie wzrokiem daleko przed siebie, czy z przodu nie hamują, tak? No bo na takiej drodze, gdzie wszyscy szybko jadą, wiadomo, że jak zaczną ostro hamować, to możecie nie zdążyć, czas reakcji musi być odpowiedni. Poza tym często tworzą jakieś korki, wypadki były, tak, tak dalej. No to siłą rzeczy trzeba z wyprzedzeniem hamować, macie większą prędkość, dłuższy odcinek czasu do zredukowania. Myślę, że sobie poradzicie, nie jest to trudne, trzeba trochę pojeździć takimi drogami. Wiadomo, przyjdą wakacje, na pewno gdzieś będziecie jechać, tak, autostradą. Także trzymajcie się i do zobaczenia.